Na dworze jest brzydko, szaro i ponuro, więc stwierdziłam, że siądę sobie dzisiaj przed obiektywem i nakręcę wobec obiektywu i powiem, jacy to faceci tak naprawdę mnie denerwują. Intelektualiści, inteligencik, indywidualista, wszystko wie najlepiej, a ty nie masz prawa głosu, bo nie masz racji. On wie wszystko, przez to swoje zachowanie potrafi być bardzo, bardzo nudny, potrafi cię zaskoczyć, na przykład swoim zachowaniem, tak bardzo monotonnym i mało ekstrawaganckim. Bardzo często myśli, że jest duszą towarzystwa, a tak naprawdę jest największym nudziarzem na świecie. Na każdą propozycję od swoich znajomych, czy to też dziewczyny, na przykład wyjścia gdzieś, znajdzie bardzo mądrą odpowiedź. Najlepiej jakiś cytat, czy to filozofa, czy z może jakiejś mądrej książki. Ale wszystko będzie zatytułowane słowo w słowo, ponieważ on wszystko pamięta najlepiej i jest perfekcjonistą. Może być to tekst w stylu lepiej być niż mieć. Wyobraźmy sobie na przykład taką sytuację, że grupa znajomych postanawia go zaprosić na imprezę. Sądzę, iż pójście do klubu nie jest najlepszą opcją na dzisiejszy sobotni wieczór. Wypożyczyłam właśnie książki z biblioteki, które tak bardzo mnie interesują i na które tak bardzo czekałem. Poza tym w takich klubach jest bardzo głośno, a ja nie mogę przebywać w tak głośnych miejscach, ponieważ bolą mnie wtedy bębenki w uszkach. A to bardzo niebezpieczne, ponieważ denerwuję się wtedy następnego dnia. Poza tym nie spożyję tam też alkoholu, ponieważ alkohol to zło, pomimo tego, że jestem pełnoletni, ale nie wypada. Mama mówiła, że to niebezpieczne, żeby tak na kacu chodzić rano. Więc nie idę. Mężczyźni w stylu macho. Słysząc słowo macho, od razu kojarzy mi się taki facet, który łazi w samych podkoszulkach, w dresach albo w jakichś adidasach, najlepiej takich przetartych, zniszczonych, z gównem na podeszwie, który myśli, że jest taki świetny, uważa, że jest najlepszy, że każda laska jest jego, że one nie mają nic do gadania, każda padnie na kolana przed nim i zrobi dla niego wszystko. Przecież nikt nie pomyślał o tym, o czym ja pomyślałam. Kochanie, czy mógłbyś naprawić zlew? Nie wiem, jak to się robi. Nie mam pojęcia, jak zrobić i naprawić zlew. Nie wiem, jak odkręca się kurek. A gdzie jest zawór? Jak to się robi? Nie umiem, czy to na pewno bezpieczne? Zadzwonię do mamy i się spytam. Cześć, mamo! Tak, zjadłem obiad. Nie był tak dobry jak twój mamusiu. Kocham cię, mamo. Mamo, kocham cię. Mamusiu, kocham cię. Tęsknię za tobą. No i teraz typ mężczyzny, którego ja po prostu nienawidzę, ponieważ wydaje mi się najbardziej obrzydliwym typem z facetów. Łajdak. Nazywam tak facetów, którzy są tacy dwulicowi. Facet jest przystojny, umie się zachować i to wszystko jest takie na pierwszy rzut oka. Rozkochuje na przykład w sobie wszystkie dziewczyny. Mówi, jakie one są piękne, prawi im komplementy, kupuje kwiaty, jakieś drobiazgi, czy to Może nieco tańsze, może nieco droższe. No i tak rozkochuje, ale co tydzień inną. Wybiera sobie dziewczynę, robi jej mętlik w głowie, a potem ją po prostu zostawia. No co za chu... Czyli facet, który jest po prostu niestały w uczuciach. Rozkochuje w sobie dziewczynę, pokazuje jej, jaka to ona jest świetna, jak do siebie pasują, a potem ją po prostu zostawia, a ona biedna nie wie, co zrobić, no bo przecież mówił, że ją kocha! Bitch please! Także w ten oto sposób poznaliście typy mężczyzn, których nie znoszę. facebook kropka com slash wobecobiektywu. Oprócz tego zapraszam Was do pisania do mnie na gmail wobec kropka obiektywu małpa gmail kropka com, a wszystkich chętnych zachęcam do subskrypcji kanału. Na razie i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Pa!